Witam Was, moi kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sałatkę do obiadu, czyli tak zwaną obiadową śmieciuchę. Potrzebujemy kilka e, pasków selera naciowego, zielona papryka, czerwona papryka oraz marcheweczkę. Będziemy łączyć składniki kolejno, więc to szybka akcja. Wrzucamy wszyściutko do jednej miski. I to by było na tyle. Słuchajcie, zobaczcie. Kolorowa, ładna, smaczna, pożywna, wysoko witaminowa. Więc potrzebujemy do tego olej z pestek winogron, ocet winny czerwony, troszkę soli, ale dosłownie naprawdę troszkę, bo będzie szło jeszcze warzywko lub inna przyprawa uniwersalna, przyprawa w płynie, czosnek granulowany oraz biały pieprz. Jest dużo osób, co yy, nie mają pomysłów na sałatki, ani na surówki, więc zobaczcie, w tak oto prosty sposób można wykonać tysiące, a nawet miliony takich sałatek. Więc zapraszam do naszego oglądania oraz czekamy na Wasze komentarze. Tak surówka przyrządzona wcześniej, odstawiona jest do lodówki na około piętnaście minut, żeby się składniki razem ze sobą przegryzły. Życzę smacznego i do zobaczenia. Pa!